Good afternoon, dear valued customer and partners, dear colleagues. It's my pleasure to be here today in Sieradz.
My jesteśmy tymi ludźmi, którzy marzenia przekładają na cele, którzy marzenia przekładają na to, co jest realnie do wykonania, na to, co jest realnie do dowiezienia. Mamy odwagę marzyć, mamy siłę i determinację, żeby te marzenia realizować.
So the whole progress, the whole success in HABASIT Polska, it's just amazing.